Kilku kumpli i patyk albo dwa. Powstanie dom, w którym mieszkać się da. Kumpli weź patyk w garść, potrafisz to. Wyrośnie dom, choć nie było tu go.
Witajcie w naszym przedszkolnym świecie. W świecie, w którym rozwijamy skrzydła, bawimy się, poznajemy przyjaciół. Ten świat to Kubusiowy raj. Miejskie przedszkole numer trzydzieści cztery imienia Kubusia Puchatka i jego przyjaciół z oddziałami integracyjnymi w Płocku, który ma swoje serce na ulicy Harcerskiej i ulicy Pocztowej. Mamy przepyszne posiłki, wspaniałe imprezy, a co najważniejsze, u nas możesz zostać kimkolwiek chcesz. Nie wierzysz? Tylko popatrz! Poznajesz? To Kubuś Puchatek, sportowiec. Trening czyni mistrza, a my mocno trenujemy. Trenuj z nami! A kto to? Kubuś Puchatek, naukowiec? Tak, tak, zabawy badawcze i eksperymenty. To nasze ulubione zajęcia. Ojej, Kubuś Puchatek potrafi tańczyć. No pewnie! Popatrzcie tylko na tego cheerleadera. Kubuś Puchatek? Picasso! Jeśli tylko chcesz, możesz zostać malarzem. O przyrodę również dbamy. Razem z Kubusiem Ogrodnikiem różnorodne hodowle zakładamy. Oj, oj, oj! Podobno Kubuś Puchatek to miś o małym rozumku. Chyba nie na tyle małym, bo świetnie potrafi grać w szachy. Ty też możesz! Komputery na mnie straszne. Kubuś Puchatek, informatyk, zaprasza cię do gry. Posłuchaj tak pięknej melodii. Na pewno czujesz w sobie bluesa. Muzykiem również możesz zostać z Kubusiem Puchatkiem rytmikiem. Cóż to za piękne przedstawienie. To mali aktorzy na wielkiej scenie. Możesz być na niej i ty. Od stóp do głów poznaj swoje ciało i do kompletu zgłębiamy tajniki ludzkiego szkieletu. Spełniaj swoje marzenia i rozwijaj zainteresowania razem z nami. A ty, Kubusiu, czego sobie życzysz? Ciebie! Czekamy na ciebie, mały przedszkolaku!